Hejo, hejo, z tej strony Wix! I dzisiaj jesteśmy na Minecraft bombowej rozwałce. Jeśli e, nie zostawi, zostawcie łapeczkę w górę i subika w tym momencie na moim kanale, bo inaczej wezmę ten oto trójząb i was rzucę. Także kto nie zostawił łapeczkę w górę, kończy tak. Dobrze. E, tak. E, tą wieżą y, jest y, ka każda osoba, która nie zostawiła łapeczki w górę, y, a to jest jej śmierć. Y, no tak. Y, dobra. <clears throat> No, standardowo z moim skinem witam się dzisiaj z wami. Y, no, mój skin to taki koleś z włosami, w niebie z niebieskimi oczami, y, w szelkach, no, w białej bluzeczce y, i w szeleczkach, y, które są zapięte oczywiście z przodu taką gumką, tak jakby. No, coś takiego, jeszcze jakieś budki. Taki troszkę nudny, ale taki fajny. O Boże. Dobrze. Eee. Dobrze. Także... Albo dobra. Eee, mamy dzisiaj takie skrzyneczki i dzisiaj będziemy walczyć z tam daradam. Eee, tym. Eee, no, piglinem, piglinem. Eee, tak, on wygląda oczywiście tak. Eee, tak wygląda z przodu. Z boku wygląda tak, ma wielki złoty miecz, który nie za bardzo mi wyszedł. E, od tyłu wygląda tak. E, no a z tej strony wygląda tak. Oczywiście ma jakieś tam spodenki, ma swój ryjek, który jest taki o, wypukły. E, ma coś tam na główce, rączki też. E, kopyta ma, no takie ten, czarne. No i dobra, bez przedłużania. E, w ogóle to nie wiem, czy zauważyliście, ale ja zauważyłem, że y, pojawił się tutaj portal, który oczywiście niszczymy, bo portal jest tu niepotrzebny, tylko pigliny włażą. Y, no i dobrze, także my idziemy walczyć z piglinem. Y, tu, o, dobra, to idziemy tu, bierzemy jego jajko. Y, idziemy tu, bierzemy takie rzeczy. Wziąłem jeszcze harpun. Har... Nie, to był trójząb. Nie. O. Trój, bo troje i ząb. Dobra. Mamy trójząb, który możemy użyć jeden raz. Mamy łopatę, mamy tarczę. E, no. Dobrze, to tarczę sobie założymy, albo wiecie co? Za chwilę wracam.
Dobrze, także y, już wróciłem po czasie. Y, przerobiłem moją tarczę na troszkę bardziej taką y, V. Y, <laughs> tylko nie za bardzo mi wyszło to V. Mam pomysł, jak jeszcze zrobić lepiej to V, ale dobra, niech już taka tarcza zostanie. Yy, bo no, chciałem zrobić V, ale mi nie wyszło. Trudno. Dobra. Wzięliśmy już wszystkie rzeczy, idziemy. Posortowałem sobie. I teraz dajemy dużo. O nie, mały. O, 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 o. O, o, o. Dobrze. Idziemy na wieżę. I... Yy, przetrwanie. O nie, to jest oszustwo. Powinienem mieć więcej H P. Muszę sobie coś dołożyć. O. Dobra, muszę zjeść chlebek. Dobra, ten wyrzucamy. No, no dobra, niech już zostanie. Chociaż nie odłożymy go tu, żeby nie było, że cheatuję. No i dobra. I... Hu! No i super. <laughs> Wszystkie się rzuciły na mnie. Em, co one robią? Dobrze, ja zjem zupkę. I... O nie! O kurcze. O nie, trzeba je tłuc. Patrzcie, ile ich tu jest. Trzeba je tłuc. Was też ta, wy też tak oberwiecie łopatą, jeśli nie zostawicie w tym momencie łapeczki w górę i subika. Ej, no co jest z tymi piglinami? Halo? Czemu one nie giną? Chociaż jeden zginął w ogóle? Ile ta łopata ma obrażeń? Aj. Sześć i pół obrażeń. No dobra, nie jest tak źle. Będę tłukł jednego cały czas po kolei, żeby zginął w końcu. Najpierw tych, tych małych się trzeba pozbyć. Kurczę, tylko nie mam do nich dostępu. Trochę ich wybiję i schodzę na dół, wiecie? Ej! Czy to będzie uznane za cheaty? Bo tam leży złoty miecz. Mogę go podnieść, czy to będzie uznane za cheaty? Ha? Nie wiem, najem się dosyta i chyba tam schodzimy. Inny łopatą tylko. Nie! Zginąłem, serio? Boże, jak mi ostatnio nie idzie. To był głupi pomysł chodzić tam. Trudno. Wchodzimy jeszcze raz. Game mode, survival. Yy, summon.
A, w ogóle wiecie, że jest Piglin Brutal? Może zawalczymy z nim, jako bonus taki. Dobra. Patrzcie. O! Zapomniałem, że on tak dużo H P daje. O, one znajdują się w bastionach, wiecie? Yy, te pigliny yy, brutale. No, dobra. Dobra, niestety nie powiodłem, yy, także kasuję ekwipunek. Niestety nie powiodłem zadaniu, yy, ale trudno. Pomnik i tak musimy wysadzić. Co tu robi wiedźma? Dobrze. Gdzie jest T N T? Tu jest T N T. Odpalimy go nietypowo, bo odpalimy... Czy możemy odpalić? Mam pomysł. Odpalimy go zaczepem na linkę. Dobrze, także... Li... Nie. A, dobra, wiem. Nić, tu. I jeszcze redstone by się przydał. No i dobra. Także obsypujemy go T N T. Bardzo ładny, ale niestety muszę go zniszczyć. E, trudno się mówi. Dobrze, tutaj na pysku mu damy. Znaczy na pysku, na ryjku chyba raczej. Na pysku. Chociaż nie wiem, świnie chyba mają ryjek. Nie no, świnie mają na pewno ryjek. Czemu ja mówię pysk? Ryj. Wiem, że to źle brzmi, bo nie powinno się tak mówić, ale ja mówię nie tak, że kogoś obrażać, tylko tak, jak zwierzęta mają. No, mam nadzieję, że zrozumiecie. Chyba że jesteśmy małymi dziećmi i nie czaicie. Dobra, damy tu i tu. Damy redstone, który można zmieniać. E, musimy teraz dać, żeby było ciekawie. Weźmiemy sobie to i to. O. I dobra, odpaliłem. I... Ło, ale reakcja łańcuchowa, ło Boże. Uh! Ej, ta, tam wybuchło, to nie miało być planowane. No dobra, nie no. Wybuch był e, przefajny. Jakby... A wiecie co, na kolejny raz jak będzie wybuch, y, to dodam głos, żeby było ciekawiej. Ok. Chwila. O. Ctrl Q. No dobrze. Także to już chyba wszystko. Yy, ło, jak delfiny skaczą. Jeszcze tylko dam obsydian. Gdzie to był? Tu. O. No i dobrze. Jeszcze tylko trzy odcinki. Znaczy trzy postacie i kończymy tą serię. Także papa. Zostawcie łapeczkę w górę i subika, poproszę.